To cyk!
Feeling like it's no escape. Guided by my own mistakes.
Siemano, k***a.
<clears throat> Siemanko, z tej strony Saven. Dzisiaj pokażę wam poradnik na Duo Base. Zaczynamy od budowy trójkątu na dole. W ten sposób. Drugi trójkąt powinien się znajdować wyżej, w połówce. Następnie stawiamy dookoła tych trójkątów kwadrat, trójkąt, kwadrat. Przy okazji sprawdzamy, czy nasza zapadnia będzie się mieścić, czyli tutaj musi się trójkąt zmieścić, tak? No, aktualnie się nie da go sprawdzić, jeżeli się nie postawi ten kwadrat. Musi być tak sprawdzony, trzeba zejść. Czyli, że jeżeli te trójkąty plus te trójkąty na górze się mieszczą, to znaczy, że wszystko będzie w porządku. Ja zazwyczaj zaczynam tak, że stawiam sobie tylko to. Cyk. I to jest moja baza do zbierania surowców. Następnie rozbudowuję ją w ten sposób. Tutaj stawiam jak najwięcej drzwi. No i to wystarczy, tak? Są drzwi, zabezpieczają przed wejściem przeciwnika.
No i tutaj stawiamy TCK, skrzyneczki, WBK, czyli workbencha. Następnie jak rozbudowuję dalej. Czyli tak jak tutaj pokazywałem, kwadrat, trójkąt, kwadrat, tak samo jak w tamtą stronę. Z góry będzie go może widać lepiej, pokażę. Widzicie, postawiliśmy dwa trójkąty. <coughs> Kwadrat, trójkąt, kwadrat. Kwadrat, trójkąt, kwadrat. Dookoła dwóch trójkącików. Następnie stawiam sobie ściankę, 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 ściankę. I jak najwięcej drzwi, tak. Wszędzie drzwi, tutaj się, o, tu, tu i tu się zmieszczą. Tutaj budujemy trójkąty. No i tego nie zabudowuję, bo tu będzie wyjście na górę. Stawiamy drewniane drzwi tam, gdzie się da. I już mamy całkiem niezłą bazę do grania. To miejsce jest przeznaczone na piecyki. Tu się powinny zmieścić trzy piecyki. No nie jest jakieś trudne do ułożenia. Jak widzicie, można sobie po nich chodzić, nie będą nam przeszkadzać. Na początku TCK stawiamy w tym miejscu, a później go przenosimy do tego miejsca. Dlaczego? Zaraz o tym powiem. Trzeba go mniej więcej gdzieś na środku ułożyć. Następnie tu jeszcze piecyk się powinien zmieścić. Trzeba patrzeć tutaj ten krawędź, jak się najbardziej zmieści. Potem robimy okienko. Stawiamy szybę, żeby jak najbardziej rajdującym przeszkodzić. Później sobie to okienko normalnie można młoteczkiem zdjąć, tak. Nic nie przeszkadza. Dobra, co robimy dalej? Dalej preferuję budować górę. Tak jak tutaj pokazuję. W ten sposób, w ten sposób. Tutaj się będą znajdować jeszcze trójkąciki tu i tu. Tak, żeby taki ładny, owalny kształt wychodzi, tak.
No to zazwyczaj sobie od razu górę robię z drewna. To już tutaj będziemy robić z kamienia, nie będziemy nic zmieniać. No sobie cykam tak górę, jak tutaj pokazuję. Patrzymy, gdzie się trójkąty da zrobić. No tutaj jeszcze jeden. No i powiedzmy, zabuduję sobie tutaj jeszcze. No ale nie będę tego zabudowywał. Będziecie wiedzieć, o co chodzi, tak? Zabuduję się to też. Stawiam sobie tutaj jakieś tam podeściki z drewna, czy tam z czegoś, żeby było. Tutaj aktualnie z kamienia mam, to się nie przejmujcie tym. No po prostu stawiam sobie tak, żeby mieć wejście na okienka, tak? I obserwować wroga. No lepiej te trójkąciki tu sobie zabudować, żeby sobie wskakiwać na górę i obserwować. Tu sobie wstawiam okienka drewniane na początek, żeby przeciwnik się nie zbustował pod okna, nie wszedł nam na te piętro. No i dzięki takiej bazie tutaj sobie jakieś schodki stawiamy, tak powiedzmy. Ja sobie stawiam takie. Lepiej to w tą chyba stronę jest. O, gdzieś tak. Dlatego, że jak tu będziemy wskakiwać, to żeby nam to nie przeszkadzało, tak? No i dobra. No i widzicie, patrzcie, tak naprawdę wychodzicie sobie z tej bazy. Ktoś wam biega koło bazy, wychodzicie sobie z tej bazy. Wskakujecie sobie na okienka i macie całą okolicę w kontroli. Jest to wygodne, jeżeli macie złośliwych sąsiadów czy kogokolwiek, no to stajecie na tej bazie i macie dookoła widok, tak? Walicie do kogo popadnie, no i ludzie później omijają tak naprawdę was. No, teraz pokażę wam, jak wykańczam bazę. Wezmę sobie stone'a dalej.
I że tu się da normalnie wyskoczyć. Tutaj później będą się znajdować drabinki. Czyli przejdźmy od razu do tych drabinek. Zdobycie ich wymaga trochę skrapa, żeby odblokować w workbenchu. No i tutaj mamy takie kwadratowe drabinki. Tutaj wystarczy jedna. To możemy rozwalić w jakiś sposób. Czyli A wchodzi do akcji. Następnie budujemy górę. Drabinki się tutaj jak najbardziej stakują. Możecie tak, kliknąć tak. Trochę z kontrolem i spacją i się normalnie wchodzi, wszystko jest ok. No i tu powinno być jeszcze wyjście na dach. Dach robimy daszkami. Tutaj, żeby daszki zbudować, no to trzeba to sobie podest jakiś zbudować, żeby wyjść. Bo kwestia tego, że dachu się nie da postawić, jeżeli nie będzie z tej strony. I jak stoicie tutaj, to się nie da. Czyli musicie w tą stronę. Kwadratowy daszek. Jak jest trójkąt, to musi być trójkątny daszek. Czyli taki. Widzicie, one się bardzo ładnie łączą. Jak postawicie już jeden daszek, to możecie daszek z daszka stawiać. O, tak jak ja tutaj pokazuję. Ciach. Da się. Da się, da się. Ja to już będę klikał jak najszybciej. No i tak to wygląda póki co. Następnie robimy honeycomba w tym miejscu. Ja raczej najpierw górę robię, potem robię honeycomby, żeby no maltretować sąsiadów <laughs> z tych okienek. <laughs> Dobrze. Teraz wam pokażę, jak zrobić zapadnię.
Zapadnia. Zapadnia powinna wyglądać tak. Tu stawiamy połówkę. Tu stawiamy... A nie, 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 przepraszam was, popełniłem błąd. Muszę rozwalić tą ścianę. To się wytnie. Zostawiamy trójkąciki. Następnie ściankę. Drzwi. Tu trzeba będzie zmienić. Not white. Stawiamy ściankę. Znaczy połówkę, ściankę. To możemy rozwalić. To z kamienia. No i mamy gotową naszą zapadnię. O co chodzi z tą zapadnią? O to chodzi, że stawiamy sobie drewienko. Powiedzmy, chcemy zamknąć naszą bazę, tak? Nie rozumiem, czemu tego się nie da burzyć. Kto to wymyślił? Powiedzmy, stawiamy sobie tutaj. Ulepszamy z drewna. Stawiamy sobie. Ulepszamy z haku na przykład. No i później respimy się w środku, bierzemy siekierkę i łupiemy to w ten sposób, tak jak pokazuję. Tak naprawdę długo nie zajmuje. Bijemy po 4, po 3. Zobaczcie, jak idzie. Zbiłem 50 HP dosłownie 5 sekund, tak? No i jak sobie to złupiecie, to musi być z drewna, bo jak ktoś tu rzuci C4 na tą wzmocnioną podłogę, to się rozpadnie, to musi być z drewna. Będzie zadawać damage. No i widzicie, jakbyście to złupali, to się podłoga rozwala wraz z tą ścianką. To jest bardzo istotne, ponieważ taka podłoga, no to jest dodatkowe 1000 HP do rajdowania, no dużo saczeli potrzeba i to jak najbardziej się opłaca, tak. Dalej pokażę wam zakończenie tego fragmentu bazy. Tutaj stawiamy sobie okienka.
Drzwi. Następnie to wszystko do kamieniania. Górę też tutaj ciachamy. Ja tu sobie ustawię to wszystko do tego stone'a, bo niepotrzebnie marnuję czas. Potem stawiamy sobie drzwi. Drzwi, okna. I zobaczcie, ile drzwi, ile tego wszystkiego tu trzeba. Podłoga, te drzwi, to wszystko. Jak ktoś by zaczął ratować od frontu, to się tak naprawdę tu nie dostaje. Z doświadczenia wiem, że raczej to się kończy tak, że oni zaczynają walić w tą ścianę, żeby się dostać do tego TCK, że tu myślą, że jest TCK. Myślą, że jest TCK, a tak naprawdę TCK będzie za szybą po środku. W tym miejscu. Oni myślą, że jest w tym miejscu TCK i biją tą ścianę tutaj. Dobra. No i potem standardowo robimy honeycomba dookoła. A tu mi się failnęło, ale nieważne. Zaraz naprawię, ja to naprawię. Dobra. No i jak widzicie, nasza baza jest gotowa. Metal doorsy wstawiać. Tutaj jeszcze sobie wstawiam na górę okienka. W ten sposób. One są bardzo praktyczne, bardzo fajne, dlatego że wróg ciężko ma ci trafić przez to. Więc fajnie się można rozstawiać na tych lukach i no ciężko przez te luki tak przycelować, jakieś kałacha to jest mało prawdopodobne przy tym rozrzucie. No i mamy bazę gotową, tak? Tutaj sobie jeszcze stawiam skrzyneczki, żeby Jak najlepiej móc widzieć tamten dół z tych okienek. Zawsze to jest pomocne. Bardzo praktyczne są te okienka. Czyli te framugi możemy wymienić na metalowe, żeby jeszcze bardziej wzmocnić. Chociaż radziłbym bardziej wam się skupiać na tym, żeby zabezpieczać, żeby wzmocnić tą ścianę, tą ścianę i ten fundament, te dwie ściany i ten fundament z HQ, plus ta ściana z HQ. Dlaczego? Dlatego, tak jak mówiłem, oni nie są w stanie się przebić przez te drzwi, przebijają się przez ściany z rakiet i raczej walą tutaj i myślą, że tu jest tecek. Z doświadczenia wiem, jak rajdowali i zawsze tak robią. Czyli dobrze byłoby to z HQ mieć, to z HQ i ta ściana musi być obrócona w stronę TCK. Wtedy to jest jak najbardziej zabezpieczone. No i to tyle. Tutaj skrzyneczki, rozłożenie piecy, wszystko zostawiam wam w waszej wyobraźni. Mam nadzieję, że baza komuś się przypodoba, że się przyda. Poradnik. Poradnik się nada. No i to tyle, no. Siemanko, trzymajcie się. Hej.